Do zrobienia dzisiejszej zawieszki do kluczy będę używała sznurka bawełnianego grubości trzech milimetrów, specjalnej takiej zawieszki kółeczka do kluczy. Można kupić praktycznie w każdym sklepie papierniczym albo takim typu Teddy z akcesoriami dla plastyków hobbystycznymi. I dwa koraliki drewniane z takiej wielkości otworem, przez który później z łatwością przeciągniecie sznureczek. Żeby sobie ułatwić pracę, kółeczko przyczepię do poduszki agrafką. Mam tutaj pięć sznurków, każdy o długości metra trzydzieści. Każdy z nich składamy na pół, kładziemy na kółeczku, przeciągamy pętelkę na kółeczku i przez nie sznurek. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. Ok. I teraz o, zaczynamy zaplatanie. Wyciągamy sobie jeden sznureczek środkowy, kładziemy go na sznureczkach po lewej stronie, bierzemy następny w kolejności i zaplatamy dookoła tego. Przeciągamy raz i drugi raz i puszczamy. Następne to samo, tylko musimy uważać na to, żeby powstająca nam linia z tych węzełków schodziła tak po skosie. Raz, drugi raz i następny w kolejności. Jeden węzełek i drugi węzełek. Jeden I drugi. To samo robimy w drugą stronę. Te sznureczki odkładamy sobie na boczek. Bierzemy sznurek ze środka, kładziemy go na pozostałych i bierzemy pierwszy, który z nim sąsiaduje i przekręcamy. Jedna pętelka i druga pętelka. Jedna pętelka i druga. I kolejny sznureczek. Jedna pętelka na wierzch i druga. Jedna i druga. Ok. Jeżeli sobie naprostujemy teraz wszystkie sznureczki w swoją stronę, powstaje nam tutaj taka strzałka do góry. I teraz znowu rozdzielamy na boczek i przez dwa, na dwa środkowe sznurki nanizamy sobie koraliki. Jeżeli nie będzie chciał przejść, można sobie przepchać patyczkiem do szaszłyków albo grubszą igłą. Koralik jest już na miejscu i teraz znowu bierzemy sobie skrajny sznureczek i będziemy powtarzać ten sam wzór, tylko w ten sposób, żeby schodził nam w dół po skosie. Bierzemy pierwszy sznureczek i robimy pętelkę. Zaciągamy delikatnie i następny. I teraz musimy wziąć właściwy sznureczek od koralika, ten, który był z lewej strony.
Raz i dwa. Dobra, ta strona już gotowa i to samo robimy z prawej strony. Skrajny sznureczek przekładamy na wszystkie sznurki i po kolei każdy przeplatamy po dwa razy. Raz i dwa. To już mamy zrobione. Powstało nam tutaj takie okienko i teraz robimy następne. Sznurek środkowy z prawej strony kładziemy na tych sznureczkach z lewej i robimy dokładnie to samo w ten sposób i później będziemy robili to samo w drugą stronę z tym sznurkiem i powstanie nam tutaj taki X. Kolejna część jest już gotowa. Teraz chwytamy cztery środkowe sznureczki i robimy przeplatankę. Dwa środkowe zostają nieruchome. Lewy nakładamy na te dwa środkowe, prawy skrajny na wierzch i przekładamy go przez pętelkę. I zaciągamy, tylko tu uważamy, żeby sznurki były po właściwej stronie, prawy z prawej, a lewy z lewej. I teraz w drugą stronę zaciągamy i powstał nam tu taki mały motylek. I teraz znowu powtarzamy ten sam wzorek i znowu będziemy robili najpierw z lewej strony przeplatankę, a potem z drugiej strony, tak żeby zamknąć sobie tutaj taki kwadracik, rąbik, tak jak było tutaj z tym koralikiem.
Teraz powtarzamy dokładnie to samo i robimy następny taki węzełek z jednej strony i z drugiej strony. Powstało nam tutaj dwa równoległe wiązania i teraz znowu przekładamy jeden sznureczek na jedną stronę, drugi na drugą i robimy iksik. Tutaj mocno dociskamy ten pierwszy, żeby się nam połączyły ładnie. Tak. Odrzucamy pięć lewych sznureczków na boczek. Ten dajemy na wierzch i kręcimy. Pierwszy dosyć mocno, ciasno tutaj. Dobra. Teraz będziemy powtarzać dokładnie ten sam motyw, czyli na dwa środkowe sznureczki nawleczemy koralik, a potem wykonamy takie wiązanie i takie wiązanie, żeby powstał nam znowu tutaj rąb. Mamy gotowe już to wiązanie i powtórzymy taki sam motyw, jak mamy w tym fragmencie. Będą dwa wałeczki, jeden pod drugim, z tą różnicą, że dwa środkowe sznureczki zamieniamy miejscami, po to, żeby nam się tutaj ładnie zacieśniło. Te damy na bok i pleciemy.
Ostatni mocno zaciskamy. Ok. I teraz prawa strona. Ten idzie na wierzch, a resztę zawijamy spod spodu. Każdy sznureczek, pamiętajcie, dwa razy. Ok. Nasza zawieszka jest prawie skończona. Teraz musimy uciąć sobie jeszcze jeden sznureczek. Tak, myślę, że trzydzieści centymetrów mniej więcej mi wystarczy. Teraz naciągamy ładnie i musimy związać te sznureczki wszystkie razem. Naciągamy je i zaplatamy kilka razy dookoła. Ciasno. Dobra. Tu łapiemy którykolwiek sznureczek. Zawiązujemy mocno na guzełek z całej siły. Możemy dwa razy dla pewności. Ok. Teraz sobie to odepnę.
I ucinamy na jaką chcecie długość sznureczki. Mogą być równej wielkości, mogą być jedne dłuższe, drugie krótsze. Ja sobie zrobię długie, wszystkie mniej więcej takie same. Hyc. I zawieszka do kluczy jest już gotowa. Powodzenia!